Stoi karetka.
Proszę. I kotki przyjechały nasze. Chyba na szczęście całe zdrowe, nie? Chodźcie, odbierzemy je? Chodźcie. Chodźcie, zobaczymy, czy wrócili wszyscy.
Tak, czy wszyscy są i wszyscy zdrowi.
Chodźcie, sprawdzimy.
I czy nie znaleźli rannego gdzieś jakiegoś po drodze?
Chodźcie. Są?
I jak przejażdżka?
Fajnie!
Fajnie było?
Tak.
No to się cieszę bardzo, że wam się spodobało.
A gdzie wy w ogóle jechali?
Drugą karetką, no druga karetka pojechała do chorego. Ktoś zadzwonił, że jest ciężko chory, druga karetka pójdzie pojechała do chorego. No.
Chodź, chodź, zobaczymy, co tam ten Normek tutaj robi.
Możemy jeszcze jechać!
O,
Możemy jeszcze raz!